Cześć! Jak wyobrażasz sobie milionera? Sportowe auto, zegarek za 50 tysięcy, willa? Błąd! Właśnie ten mit powstrzymuje cię przed bogactwem. Dziś odsłonimy mentalność bogaczy na podstawie kultowej książki Sekrety amerykańskich milionerów. Opowiem Ci o prawdziwym koszcie posiadania domu, sekrecie, dlaczego milionerzy płacą niższe podatki, cnocie, która różni ich od reszty. To lektura, która zmienia myślenie. Zaczynamy. Książka jasno porównuje tych, którzy odnoszą sukcesy i tych, którzy ledwo wiążą koniec z końcem, mimo dobrych zarobków. Ci drudzy żyją ponad stan, motywowani przez otoczenie. Przykład? Skoro stać cię na nowy dom w bogatej dzielnicy, to jak możesz nie wziąć kredytu na drogie auto? Twój sąsiad takie ma. A tymczasem dwaj lekarze zarabiający tyle samo, jeden kupuje auto i dom, by imponować i odłożyć grosze, drugi niepozorny może nazwać się wolnym człowiekiem, bo ma kapitał. Bogactwo to nie to, co widzisz, to aktywa, które posiadasz, a nie rzeczy, którymi się otaczasz. Kluczowe zasady milionerów. Zasada pierwsza. Kupowanie czasu i wolności. Ludzie bogaci traktują pieniądze jak ziarno. Musisz pomyśleć, gdzie je siejesz, jeżeli chcesz zebrać plon. Dlatego zawsze starają się żyć poniżej poziomu swoich oszczędności. Nie przepalaj pieniędzy na nowe auta. Książka pokazuje, że milionerzy z reguły kupują trzyletnie samochody, których cena zdążyła już drastycznie spaść. To jest sedno obrony kapitału. Co ciekawe, statystyczny Amerykanin i milioner często wydają takie same kwoty na samochody. Z tą różnicą, że milioner może kupić je za gotówkę. Zasada druga. Magia podatków. To jest sekret, który musisz poznać. Bogaci płacą podatek od dochodu, ale ich roczny dochód jest tylko ułamkiem kwoty, którą posiadają w aktywach. To od aktywów nie płacisz bieżącego podatku. Jeśli zarabiasz 100 tysięcy rocznie i masz 5 milionów w aktywach, to podatek płacisz tylko od 100 tysięcy. To jest ich sztuka obrony kapitału. Zatrzymują pieniądze w aktywach, które rosną bez obciążenia podatkowego. Zasada trzecia. Limit na zakup domu. Książka podaje twardą regułę. Nie zadłużaj się na kupno domu więcej niż dwuletnie zarobki. Jeśli twoje zarobki wynoszą 120 tysięcy, maksymalna pożyczka na dom powinna wynieść 240 tysięcy złotych. To jest twoja kwota plus oczywiście zarobki partnerki. Tak minimalizują pasywa bogaci, by aktywa mogły rosnąć. Kolejna cnota to odwaga. Bogaci wiedzą, że bez stawienia czoła przeciwnościom niczego nie osiągną. To odwaga do życia poniżej swojego poziomu i do samodzielnego myślenia. Dodatkowo milionerzy poświęcają bardzo dużo czasu na wybór doradcy finansowego. Często jest to ktoś z ich bliskiego, zaufanego otoczenia, a nie przypadkowa osoba z rynku.
Nota piąta. Pułapka dziedziczenia. Książka ostrzega. Bogactwo jest ciężko utrzymać przez pokolenia. Dzieci milionerów są często wychowywane w dostatku i przyzwyczajone do życia ponad stan. Dochodzi do sytuacji, gdzie dziadkowie muszą finansować szkoły prywatne dla wnuków, a rodzice w dorosłym życiu nie są gotowi utrzymać apartamentów fundowanych przez rodziców. To lawina kosztów, które tworzą. Koniecznie przeczytaj książkę, a dowiesz się, kto to przodownik budowy bogactwa. Podsumowując, bogactwo to nie luksus, ale brak długu. Minimalne zobowiązania, traktowanie pieniędzy jak ziarna i kontrola nad podatkami. Ta książka zmienia myślenie, a ty którą z tych zasad wdrożysz u siebie jako pierwszą? Napisz w komentarzu. I to nie koniec. Jeśli ten materiał Ci się spodobał, to zapraszam do zapoznania się z moim filmem 5 książek o finansach, które musisz przeczytać w 2026 roku.